Wstawmy na początek do wzoru funkcji w miejsce x'ów tą skrajną liczbę i tą skrajną liczbę. Wygląda to tak. Podstawiam minus trójkę, podstawiam trójkę. I teraz według wzoru tutaj wstawiam minus 3, tutaj 3. Od tej liczby odejmuję 2 i od tej liczby odejmuję 2. No i liczę. Minus 3 odjąć 2 to jest minus 5. 3 odjąć 2 to 1. Każde z tych działań wyprodukowało mi współrzędne punktów, które muszę zaznaczyć w układzie współrzędnych. To znaczy, tutaj muszę zaznaczyć z tego działania, muszę zaznaczyć punkt o współrzędnych minus 3, minus 5. Tu jest ta minus trójka, a tutaj minus piątka. Z tego działania mam trójkę, jedynkę. Punkt o współrzędnych 3, 1. I teraz te punkty zaznaczamy w układzie współrzędnych. Minus 3, minus 5 znajdziemy w tym miejscu i 3, 1, 3, 1 znajdziemy tutaj. I te punkty musimy połączyć z sobą, ponieważ widzimy, że funkcja przyporządkowuje każdej liczbie z dziedziny, czyli z przedziału od minus 3 do 3. Zobacz, tu byśmy mieli od minus trójki do trójki na x, bo dziedzina zawsze dotyczy x'ów, czyli każdej liczbie z tego przedziału, najmniejszej możliwej liczbie, o, jakbyśmy poszatkowali teraz, to coraz mniejsze, mniejsze, mniejsze. I widzicie, te punkciki utworzyłyby taki po prostu odcinek, prawda, na osi x. Teraz każdej tej liczbie funkcja przyporządkowuje liczbę rzeczywistą. Liczbę rzeczywistą, czyli to oznacza, że oś y też jest poszatkowana na takie coraz mniejsze punkciki, gdzie każdemu punkcikowi odpowiada jakaś konkretna liczba rzeczywista. No i teraz, żeby dokończyć to zadanie, to po prostu musimy z sobą połączyć te punkty. Tak właśnie ta dziedzina, a raczej ten opis tutaj podpowiada nam, że funkcja będzie właśnie takim odcinkiem. I to jest wykres funkcji y to się równa f od x. Dobra, to spróbujmy rozwiązać jeszcze jeden przykład.